Im większe możliwości wytwórcze, mówiąc bardzo brzydko, czyli mówiąc krótko, im większą, im lepszą mamy bazę, im większe mamy możliwości do, do, do realizacji świadczeń, tym oczywiście te świadczenia będą drożej kosztowały. No i to, to, to wiadomo, ale też nikt nie zakłada, że w systemie ochrony zdrowia staramy się zmierzać do takiej sytuacji, w której będziemy mniej wydawać na leczenie, a więcej na baloniki, nagrody dla, nagrody, nagrody dla dyrektorów i tak dalej, i tak dalej. Tak więc oczywiście leczenie kosztuje, będzie kosztowało i to będzie kosztowało coraz więcej. Natomiast rozwój w określonych obszarach bazy klinicznej, w tym także sprzętu medycznego, w tym także wyrobów medycznych, urządzeń medycznych, które są potrzebne do, do, do diagnostyki i leczenia, jest absolutnie kluczowy. Ważne, żeby on się odbywał w takich obszarach, które my definiujemy jako te, które są potrzebne. Tak? W przypadku K P O mówimy o onkologii, mówimy o kardiologii, mówimy o opiece długoterminowej, mówimy o psychiatrii. Ja pomijam kwestie, które są bardzo istotne, a które nie są związane bezpośrednio z leczeniem jako takim, jak na przykład cyberbezpieczeństwo, tak? Nakłady na, na, na informatyzację, na, na, na wzrost interoperacyjności, ale te, które są związane z poszczególnymi obszarami, obszarami dziedzinami medycyny, no to to jest absolutnie potrzebna inwestycja. Tak? I w związku z tym my nie zakładamy, że będziemy wydawać jako N F Z mniej pieniędzy. My na pewno wiemy, że my jako system, jako płatnik publiczny tych pieniędzy w najbliższych latach będziemy potrzebowali po prostu więcej i więcej. I taka jest, i taka jest rzeczywistość, z którą wydaje mi się, nikt się jakoś specjalnie w tej chwili, w tej chwili nie kłóci. Natomiast tak naprawdę, i to wydaje mi się jest istotne, że, że, że cudem udało się w tak krótkim czasie, jaki był do dyspozycji, wypracować i zmianę kamieni milowych tak, żeby w ogóle możliwość uruchomienia środków z K P O w zdrowiu było, była, była możliwa, ale też zaplanowanie tych wydatków w tych dziedzinach i w tych obszarach, które są, są nam niezbędnie potrzebne. Ja w szczególności uważam, że, że, że dużą rzeczą jest K P O w opiece długoterminowej, bo my w dalszym ciągu borykamy się z problemem zbyt dużego rozproszenia świadczeń zabiegowych w poszczególnych szpitalach i zbyt małą bazą, ciągle niewystarczającą, i ten, ten deficyt się pogłębia niestety, niewystarczającą bazą, jeśli chodzi o zabezpieczenie długoterminowe. Jako społeczeństwo się starzejemy, łóżek opieki długoterminowej będziemy potrzebowali coraz więcej. No, o kardiologii, psycho-, psychiatrii czy, czy, czy onkologii w zasadzie chyba nie, nie, nie trzeba mówić, no bo to się rozumie samo przez się, że to są absolutnie priorytety, jeśli chodzi o system ochrony zdrowia. I tak, to będzie kosztowało więcej pieniędzy, mamy tego, mamy tego świadomość, no ale to jest inwestycja, a nie, a nie wydatek, a nie koszt.